Dobra. Do jedzonka chyba idealny filmik. Porównanie remake versus oryginał.
Witam serdecznie w Górniczej Dolinie. Dzisiaj przyjrzymy się temu, jak wygląda nowe, ukazane w demo remake miejsce, jakim jest Górnicza Dolina, w porównaniu do tego, jak wyglądało to w pierwszej części. Sporo z Was pod poprzednim filmem, gdzie tylko tak lataliśmy sobie kamerą po demie,
Kurwa, niby patrzcie. W ogóle zostawcie łapkę w górę, bo ten dla ludzi z YouTube'a, bo to będzie na YouTubie. Zostawcie łapkę w górę, suba na kanale i wbijajcie na streamy na Twitchu. Link w opisie. Wawson Gra T V.
wspominało, że chciałoby
Kurde, patrzcie, niby to są darmowe tekstury, nie? W sensie to, darmowe, no kurwa, nie, nie, oni nie zrobili tych tekstur, tylko pobrali je z Unreal, z Quixel Bridge'a, czyli biblioteki Unreal Engine darmowej. Ale kurwa, no jest różnica, no zobaczcie, no jest różnica, nie? Sorry, że zasłaniam teraz łbem. Zaraz to naprawimy. Tak będzie uczciwie. Wiecie, niby jest ta różnica graficzna. No i to robi robotę, no kurwa, nie oszukujmy się. Nie jest nic złego w tym remake'u, w sensie w demie. Oprócz samej walki, to szczerze, gdyby walkę zmienić, to już bym na nic nie narzekał aktualnie. <laughs> Chyba. Da się ponarzekać, ale...
taki materiał po prostu tylko ze mną, gdzie ja siedzę, latam kamerką i opowiadam, więc
Kurwa nie. Zajebiście to wygląda. Patrzcie. W ogóle porównanie... Zobaczcie, porównajcie czasy, nie? Wyobraźcie sobie, że nad tymi teksturami w ogóle ludzie siedzieli, nie? Robili te tekstury. <clears throat> Gówniane, co prawda, ale na tamte czasy, tak? A tu darmowe. Darmowe, pobrane, chuj, jest taka... No tak, takie ładne coś wyszło.
trochę wyszliśmy wam naprzeciw i postanowiliśmy, że robimy takie porównanie. Na tym porównaniu, żeby właśnie dobrze było widać zarówno to, jak wyglądała gra wcześniej, jak i to, jak wygląda na stan no wtedy, kiedy twórcy postanowili nam pokazać, ponieważ nie jest to jeszcze to, co finalnie będziemy widzieć w grze, tylko no powiedzmy jest to część, którą zrobili, przygotowali dla nas twórcy, no i sporą częścią, którą wycięli, a którą już widać na po, co po niektórych
Czy się okaże, że demo jest zrobione na darmowych asetach, a normalna gra nie. <laughs> I kurwa wtedy możecie mi wbić wielkiego, ciemnego W dupę.
Screenach, czy jakichś krótkich fragmentach gameplayu, gifach, które udostępniają twórcy dosyć tak na bieżąco. Na pewno nie możemy narzekać na brak informacji. Jest sporo rzeczy pokazanych. Często twórcy wrzucają nam jakieś screeny z tego, że dodali jakąś animację, która no czasem wygląda lepiej, czasem gorzej. Wrzucają nam screeny z lokacji, które mają dobrze oddany klimat jedynki albo tak w jakimś tylko procencie. Ja jestem dość zadowolony z tego, jak oddana jest ta mapa, w sensie to, jak te poszczególne części są zaprojektowane i oddane co do,
Nie, no to prawda, akurat jeżeli chodzi o mapę, tak na ogół, patrząc na nią, gdzie jeszcze ona nie jest za, zagospodarowana, to ona wygląda bardzo dobrze. W sensie cała struktura mapy jest zajebiście oddana, wyskalowana jest dobrze. Zajebiście to, to jest zrobione.
do wielkości.
Też trzeba powiedzieć jakieś rzeczy dobre, nie? O tym remake'u. Jak na razie po tym, co mamy, nie? Tylko narzekać. Ale naprawdę Studio Alkimia wybrało sobie bardzo ciężką misję, bo kurwa, my, my jako społeczność Gothica jesteśmy tak wybredni i tak kurwa niewyrozumiali, naprawdę.
I czemu takie porównanie w ogóle jedynki z dwójką?
Ja się do tego przyznaję. Ja taki jestem.
Właśnie jedynki z remake'iem, nie z dwójką.
I wy też jesteście, na pewno.
Ponieważ dużo osób lubi takie wizualne porównania. Nie każdy chce tylko i wyłącznie słuchać o tym, jak jakaś rzecz wygląda, patrząc na, po prostu na mapę. Takie porównanie daje nie tylko taką skalę porównawczą, słowną i bazującą na waszych naturalnych, naturalnej pamięci, ale też bezpośrednio jest w stanie wam pokazać, czy rzeczywiście to jest bezpośrednio oddane, czy nie. Jak teraz widzimy, przelatujemy sobie nad obozem bandytów. Jeżeli chodzi o jego wielkość, to ona się tak w miarę zgadza. Ten kociołek jeszcze nie jest w pełni wykończony. Gdzieś tam widać, że dopiero był na tym etapie jakoś tam zaczęty. I powoli wlatujemy do kanionu Trolla. Możemy zauważyć, że w kanionie Trolla nie ma jeszcze części z harpiami. Pewnie jest to dopiero planowane w późniejszej części, żeby to uzupełnić. No zresztą to też jest lokacja, która nie jest jakoś niesamowicie istotna w samym Gothicu. Przychodzimy tam na jedno jedyne zadanie. Ewentualnie później musimy wrócić jeszcze po kły Trolla, żeby zbudować Ulumulu. Wlatujemy powoli do lasu. Jeżeli teraz patrzymy na te tereny, no to oczywiście w Gothicu jeden było dużo więcej tego lasu, ponieważ ta część no nie jest po prostu widoczna z tego miejsca, gdzie stoimy sobie w demie, przez co twórcy nie zaprzątali sobie wcześniej głowy tym, żeby w ogóle coś ustawić. Natomiast jeżeli chodzi o samo ustawienie drzew, to te, które są widoczne, to często są ustawione z taką bardzo bardzo pieczołowitością wręcz, że stoją dokładnie w tym samym miejscu,
No. Dokładnie. Dokładnie tak. Ja mam wrażenie, że ogólnie przy tym remake'u pracuje bardzo dużo osób, które grały faktycznie w Gothica i mnie to bardzo cieszy. Tylko po prostu dział, każdy inny dział robi swoją robotę. Mm. No i nie wszystko da się zrobić dobrze, kurwa, ale jeżeli zaczynamy od czegoś, co jest systemem walki, czyli coś, na czym bazuje cała gra, co nie? I już jego zrobi się źle, to już będzie źle ogólnie. Nie uratujemy klimatem po prostu tego, że źle się będzie grało w tą grę. Więc muszą to naprawić, naprawdę muszą. Ja mam, kurwa, takie nadzieje odnośnie tego, serio.
w którym stało drzewo w oryginale. Może mniej widać to w takim lesie jak lesie, zwłaszcza że niektóre jeszcze drzewa lewitują, gdzieś tam nie, nie wszystkie ukształtowania terenu są oddane, chociaż widać, że jest część zrobiona na tą wyrwę w lesie z, z górą, gdzie, gdzie było właśnie charakterystyczne przejście do starej kopalni. Niestety w samym Gothicu nie było za dobrze zaeksploatowane. W Mrocznych Tajemnicach było tam troszkę więcej rzeczy, ponieważ mogliśmy się tam spodziewać napadów na konwoje, co, co znacznie urozmaicało to miejsce. Podlatujemy powoli do kopalni. W kopalni jest o tyle nowego, że, a właściwie o tyle starego, że też są oddane obie drogi. Zarówno ta pierwsza, która była zawalona po prostu w oryginale i służyła tylko jako taki podkład pod trailer, z którego później wywalono tą część obszaru. Natomiast miejsce, gdzie jest stara kopalnia, jeszcze nie jest tak wykopane do końca, jak było w oryginale, więc prawdopodobnie albo gdzieś ta góra się poszerzy. Zobaczymy, czy twórcy na wzór ludzi z, z poziomka teamu odpowiedzialnymi za Mroczne Tajemnice dorzucą coś pod tą kopalnią. Czy będzie jakiś fragment obozu pod kopalnią, czy dostaniemy taki tylko fragmencik, jaki tutaj jest i był w oryginale. No i też ciekawe, czy lepiej pociągną wątek zawalonej kopalni. W wielu miejscach jeszcze w wersji zremakeowanej nie ma jeszcze wody. Plus jak spojrzeliśmy wcześniej, jak ta woda działa, to widać, że w niektórych sekcjach ta woda była jeszcze innym typem wody, kiedy budowali tą górniczą dolinę, niż to, co teraz możemy dostać w demie w tym fragmencie przy samym zrzucie. Widzimy też, że nie ma jeszcze tej ścieżki po lewej stronie od nowego obozu, dzięki której można było się przedostać wśród gór do do kręgu, gdzie Milten zdobywał z nami kamień ogniskujący. Tutaj ta przestrzeń lekko się różni. Już z prac koncepcyjnych, jakichś poszczególnych screenów, nagrań, czy też mapy, które ludzie wyciągnęli już z plików Gothic Remake'a, można śmiało powiedzieć, że to pole ryżowe będzie dużo bardziej rozbudowane. Będzie wyglądać jak rzeczywiście takie porządne pole ryżowe.
Zgaszę światło.
Nie zabraknie miejsca właśnie cały czas nad to jezioro. I cieszę się, że twórcy dodali eksplorację wodną. Bardzo mi tego brakowało w Gothicu jeden.
Oj tak, bardzo fajnie.
Było sporo takich rzeczy, które chciałem po prostu
Właśnie, widzicie, to jest kolejny plus, nie? Eksploracja wodna to jest w ogóle coś, czego w ogóle nie było w Gothicu. Jedynce. Nie wiem, czy w, nie no, w dwójce też nie. W sumie. Przynajmniej no ta podwodna, no podwodna eksploracja to w... Mogliśmy, o, w tym miejscu, gdzie jest teraz, co jest teraz na ekranie, to miejsce tutaj, mogliśmy tam wpłynąć na dół i zobaczyć jakieś zatopione ruiny domów, ale tylko to. I to było jedyne, co mogliśmy eksplorować pod wodą.
płynąć, zobaczyć, co
W dwójce w sumie wieża Xardasa zatopiona.
tam jest, zebrać jakieś dodatkowe rzeczy. I widać, że już teraz to zagospodarowali.
To było w jedynce.
Jest spora szansa, że w oryginale, w nowym remake'u właśnie, będzie to bardziej rozbudowane niż w oryginale.
Może to było w jedynce. Dobra, ja myślę, że w ogóle możemy przyspieszyć sobie to. Um, na półtora spokojnie, albo...
Więc tak, wychodzimy sobie już z nowego obozu, żeby obejrzeć, co tam dalej nam przyniesie Górnicza Dolina. Najpierw polecimy sobie w stronę już wspomnianego wcześniej kamienia ogniskującego pod kamiennym kręgiem. Jest taka ciekawostka, że w oryginalnej części, jeszcze zanim w ogóle Gothic powstał, to miało być miejsce, gdzie ludzie
Mhm. Kurwa, oni bardzo robią, robią te wszystkie rzeczy tak, jakby byli się dopiero
ogniskującego pod kamiennym
robienia tych map. No, jak ja robiłem mapy, to wyglądało tak samo dosłownie. Kurwa, nawet te tekstury. To jest z darmowego tutoriala od Unreal Senseia.
kręgiem. Jest taka ciekawostka, że w oryginalnej części, jeszcze zanim w ogóle Gothic powstał, to miało być miejsce, gdzie ludzie z sekty stawiali swoje, składały swoje ofiary, więc sekta miała być bardziej krwawa.
<laughs> W jedynce nurkowałeś do starej wieży Xardasa. No właśnie.
Teraz jest najbardziej peaceful nacją, która jest w Górniczej Dolinie, a pierwotnie właśnie była takimi potężnymi kultystami, którzy właśnie mieli składać ofiary właśnie na jeden z kamieni w tym kręgu.
Bez kitu.
Trzeba też zwrócić uwagę, że te kręgi, które tutaj są, nawiązują bardziej do drugiej części Nocy Kruka. Wiemy dobrze, że w drugiej części gdzieś tam pominięto trochę te kamienne kręgi, one nie były jakoś istotne.
No tak.
W jednym momencie tylko używaliśmy je do naprawienia oka i nosa i dopiero Noc Kruka zrobiła z tym coś więcej.
Pisać tylko i zobaczymy dalej.
Dobra. Okej.
Że tak ci kamienni strażnicy, którzy trzymali ornamenty, dzięki którym można było zbudować portal, zdecydowanie rozwinęło to. No i widać, że tutaj twórcy chcą połączyć dużo bardziej to, jak wygląda fabuła w Gothicu jeden do tego, jak wygląda fabuła w Gothicu dwa i Gothicu trzy. No i sporo tych rzeczy będzie się ze sobą nakładało. Tutaj mamy
Kurwa, no i właśnie. Czy my tak naprawdę musimy się przejmować aż tak bardzo na premierę tego Gothic Remake? Oni naprawdę tak dużo rzeczy chcą zrobić dobrze. A tak dużo rzeczy <laughs> zjebali jak na razie. Ale zobaczymy, no.
jeszcze
No wiadomo, pierwszy koncept w ogóle z Playable Teasera to... Nie wiem, czy oni w końcu wypowiadali się na ten temat, czy to był żart jakiś, ale naprawdę pierwszy koncept był kurwa straszny.
jeden rzut na ten krąg, żeby spojrzeć, jak ta przestrzeń teraz będzie wyglądać.
Okej. Fajnie. Zajebiście to wygląda.
Cały czas
Bardzo fajnie w ogóle zmienione ym, przebudowanie po prostu zmienione. I to właśnie tak jak mówi ten ziomek tutaj. W ogóle polecam kanał Gra Anali... Grna... Granaliza. <laughs> Spoko.
mnie
Tak jak powiedział, że to jest właśnie takie już bardziej pasujące do dwójki, nie? Że te kamienne kręgi z dwójki to właśnie w ten sposób wyglądały, a nie tak jak w Gothicu jeden.
zastanawia, czy właśnie zostawią tą jaskinię z nieumarłych właśnie zombie, tak jak była, czy jednak dorzucą coś więcej, tak jak było w Gothicu dwa, bardzo rozbudowaną
No kurde, zobaczcie, no tak wygląda super to.
bibliotekę. Tutaj jeszcze mamy jeden
I to jest ta wieża, okej. Nie poznałem w ogóle tej <laughs> lokalizacji.
rzut na wieżę, która jest przy drodze do areny orków.
Serio. Jak on leciał przez ten, czy tam patrzyłem... Nie, jak patrzyliśmy w poprzednim materiale.
Zauważyć, że znacznie zmienił się most, który tam prowadzi.
Ja pierdzielę.
Jest też pozostawiony z tyłu zasłonięte drzewami miejsce na chatę Cavalorna. To, co warto zwrócić uwagę w tych ruinach, to już trochę to, co mówiłem w poprzednim materiale, że
Nikogo kurwa nie obchodzi remake? Wiesz co, mi się wydaje, że większość świata gamingowego w Polsce, którzy kojarzą chociaż trochę Gothica, obchodzi remake.
gdy mamy Gothica, to to, co jest ciekawe w eksploracji tego świata, to jest to, że mamy takie trzy, ewentualnie ten trzeci, można powiedzieć,
Może ciebie to kurwa nie obchodzi, bo oglądasz sobie tą chybcię i jesteś jebanym shrimpem i jej suba dałeś. Ku- ty kurwo. Dobra. <laughs> Nie wytrzymam zaraz. Bo mi tu czat. No, widzisz, kurwa. Nerdem gotikowym mam go totalnie w piździe. Boli cię frajer. O. Słuchaj. Może i mnie boli, że zdradziłeś mnie, że wbiłeś mi nóż w plecy. No, trochę boli mnie to. I to jest właśnie, wiesz co, twoje. To jest też twoja kwestia. Mnie to boli, bo mnie zdradziłeś. A ciebie to nie boli, bo nie masz sumienia nawet.
Nie, może włączę czat na ekranie, zaufam. Jestem zemstą? Ile razy ty mnie kurwa oszukałeś? Co ty gadasz? Ani razu. Ani razu cię nie oszukałem.
Podzielić jeszcze na dwie sekcje okresu historii, które są w tej Górniczej Dolinie. Bo po pierwsze mamy takie obiekty jak Stara Cytadela, gdzie spotykamy Uszaka, czy Klasztor Zmiennokształtnych, gdzie mamy wiele lat nad tym, co się dzieje przed fabułą Gothica i mamy cywilizację, która już praktycznie wymarła. I nic się z nią nie dzieje. Nie, wi nie wiadomo, co po sobie tak naprawdę zostawiła, kim była.
Pozdrów YouTube'a, tak.
Gdzieś tam są tylko jakieś drobne wspominki. W Gothicu jeden jakoś nie szczególnie się tym zaprząta, jest wspomniane o Izielu, czy też pancerzu z magicznej rudy, ale nie wiadomo tak naprawdę o nich nic szczególnego.
Okej, tędy.
To było zawsze taka owiane tajemnicą.
Do magicznego kręgu.
Drugą nację, jaką mamy, to orkowie.
Aha, i tutaj ten.
To są postacie, które poszły tutaj dużo później niż ci wszyscy pradawni, czy ówcześni mieszkańcy Górniczej Doliny.
Worków. Okej.
No i pobudowali jakieś konstrukcje, prawdopodobnie właśnie pokazywaną arenę orków, zbudowali kilka konstrukcji.
Oj, też będzie fajnie. Aktywuj system Windows? Nie.
Na przykład most do Cytadeli jest w takim typowym orkowym stylu, były zbudowane przez nich cmentarzysko
Słuchaj, można używać Windowsa za darmo, tak? Nie trzeba go aktywować. No. Tyle.
orków, czy też właśnie ich własne miasto.
<laughs>
Więc jest kilka takich orkowych obiektów, które powiedzmy są tak w środku historii. Możemy z nimi
Ej, jakieś schody w ogóle.
obcować, są od dalej użytkowani przez tą cywilizację, ale to jest taka cywilizacja. Tutaj możemy też zwrócić uwagę, że są charakterystyczne, to prowadzi na tereny orków gdzieś tam wyżej, czy będzie można było zejść.
Dobra, przelećmy już sobie przez tę lokalizację.
To jest też bardzo mocny punkt, jak wygląda fabuła w Gothicu, tak o Dla mnie są trochę takie ambiwalentne odczucia, jeżeli chodzi o same te górki, że nie mam jakoś bardzo coś do nich, ale są góry, tak jak my, tylko że nawet jeszcze bardziej było ciałem.
No bo jakby już tutaj no nie, nie pokażę nic ciekawego, nie? Dalej. O, o, o. Tu jest coś ciekawego. W miarę.
Jakoś mogli się zobaczyć, że twórcy pomyśleli, tak, tak, wiemy, że wy będziecie to robić, będziecie tam chodzić.
Okej.
W panoramie Gothica widać trochę zmian. Po pierwsze, no, tak jakbyśmy przełączali z trybu R T X off, R T X on. Są góry w tle. Trochę osób się zastanawia, czy te zaśnieżone góry są dobrze, bo nigdy w krajobrazie Górniczej Doliny nie było takich gór. Dla mnie
Czy ośnieżone góry to dobry pomysł? No tak, raczej. Hmm. Można, ale przez trzy miesiące chyba. No ja mam od miesiąca, więc nie wiem, o co ci chodzi. Potem trzeba kupić. No tak. Raczej nic ciekawego, <laughs> bo remake to gówno jebane. Gdzie jest bezimienny? No przecież będzie. Będzie bezimienny, no, w remake'u. Teraz dostaliśmy po prostu demo pokazujące nam, jak bardzo spierdolony jest jak na razie remake, jak bardzo jest zbugowany i jak bardzo twórcy nie radzą sobie z optymalizacją gry. <laughs> Tyle, co dostaliśmy z demo, nie? A bezimienny będzie.
są trochę takie ambiwalentne odczucia, jeżeli chodzi o same te górki, że nie mam jakoś bardzo coś do nich, ale też jakby nie powodują, że mam taki opad szczeny, że o, tutaj to jest lodowaciałe
Okej. Kurwa, tutaj będzie ta wieża?
góry.
Ja pierdzielę.
Jednym z bardziej zmienionych terenów właśnie są te tereny dookoła wieży Xardasa i
Może będzie jakaś ten, mikstura oddychania pod wodą, co?
zatopionej wieży Xardasa. Myślę, że to dlatego, że głównie są jeszcze niedokończone i
O to chodzi, syf jebany, lepiej nie będzie, ale ty jesteś pesymistą, ja pierdzielę.
Nie zwracali na nie uwagi. Za to dosyć sporo cytadeli zbudowali, ale tylko tak właśnie tej strony przedniej, bo tak to jest jeszcze mega dziurawa. Gdzieś, gdzieś te sekcje tej cytadeli tak po prostu mają dobrze wyglądać z odległości. No i jakby to spełnia, spełnia te warunki. Tutaj powoli się zbliżamy też do mostu. Ten most, jak już wspomniałem wcześniej, był w Gothicu jeden tak jakby budowany przez orków. Tutaj twórcy postanowili, że zrobią go w innym stylu, tak jak właśnie tej pradawnej cywilizacji. I powoli zbliżamy się do trzeciego okresu, czyli rzeczy zbudowanych
No właśnie, bo oni bardzo budują ten świat teraz na tą pradawną cywilizację, co mi się bardzo podoba, nie? No, nazwę Gothic, przeproś Piranha Bytes. <laughs>
przez ludzi.
No.
Czyli mamy pradawnych,
Zrób lepszy. Kurde, to jest właśnie takie... Ciężko powiedzieć komuś zrób lepszy. Szczególnie, wiesz, możesz powiedzieć mu zrób lepszy, no i w teorii taką mapę możesz zrobić, nie? I to jest w ogóle pojebane. Że nie możemy powiedzieć, że cały remake zrobić, no bo nie zrobimy, nie jesteśmy tak utalentowani raczej i nie mamy takiej możliwości, ale tą mapę na spokojnie mogłeś sobie zrobić w domu, nie? To jest w ogóle pojebane, bo wszystko jest z darmowych asetów z Unreal Engine'a. Jeżeli coś nie jest, jeśli się yy, mylę, to mnie poprawcie, ale wszystko, co praktycznie tutaj widziałem, jest w Quixel Bridge'u w, w Unreal Engine za darmo.
mamy orków i trzecią cywilizację ludzką. Ludzie zbudowali między innymi tą fortecę tutaj w górach. To był
Więc współczuję tej niszy, która coś tam pracowała sobie na Unreal Engine, coś sobie robiła i teraz patrzy na to i widzi, jakby, jakby robiła swój projekt. Czemu chleb nie wygląda jak cegła? <laughs>
jakiś zamek warowny.
No nie?
Częściowo właśnie też, też są tam
A i w ogóle mam taki pomysł, że może zagramy sobie w Arkanie. Nigdy nie grałem w Arkanie. Nigdy w życiu nie grałem w Arkanie i nawet jej nie odp- odpaliłem ją. Pamiętam, że miałem ją na płycie kiedyś i zainstalowałem ją, odpaliłem ją, powiedziałem, ale to jest gówno, chociaż koncept tego, że Bezimienny był królem Rhobarem trzecim mnie zaciekawił. No i wyłączyłem. <laughs> Możemy zagrać w ogóle w Arkanie dla beki.
orkowe segmenty, ale nie, nie wszystko jakby jest typowo zbudowane
Ja bym zagrał, ja bym zagrał.
ręką orka. I się właśnie nawet zastanawiam, ile względem tego, jak twórcy myśleli na samym początku, było dobudowane. Według mnie też jakby trochę brakuje tego zielonego koloru. Sporo osób sobie to
Kurwa, w ogóle jakie skalą to jest wielkie. Zobaczcie tu, a tu. Samo to jezioro jest trzy razy większe, bo tu będzie jezioro, o tu będzie to pieprzone jezioro i tu będzie ta wieża wbita. Sama, sa, zobaczcie, jaki budyneczek to jest. To to jest budyneczek tak naprawdę. W porównaniu do tego, co jest tutaj. Tu też jest budyneczek, ale tu jeszcze jest jakaś, y, jakiś fragment i tutaj, nie?
No kurwa wielkie, no skalą to jest, mapa jest trzy razy większa, spokojnie.
już teraz w tym, że można poprawić nasycenie w ustawieniach. Też plus na temat tego, że trochę, trochę gier daje możliwość zmiany nasycenia, ale rzeczywiście nie jakoś tak szczególnie dużo. I demo remake'u dosyć mocno przepala poszczególne rzeczy, które tutaj są w Górniczej Dolinie, ale też trzeba zwrócić uwagę, że to jest jakby bariera
Sorry, że tak skipuję, ale większość tych y, miejsc tutaj jest niezagospodarowana w żaden sposób.
stała. I tutaj mamy właśnie, o ile forteca w górach jest właśnie
Nie ma co tego oglądać, ale generalnie, kurde, ja mam, mam nadzieję, że naprawdę ogarną to oświetlenie y, w tym, w tym remake'u. Teraz się nahypujesz, a potem wyjdzie gówno jebane. W sensie ja się nie hypuję, wiesz? To nie jest tak, że ja się hypuję, że ja już jestem nastawiony totalnie, że to będzie zajebiste, bo ja wiem, po prostu oni pokazali nam tym demem, gdzie mają problemy i oni problemy mają w samej podstawie, nie? Więc to jest już alarm dla nas. No i jest to słabe, jest to słabe. Mam nadzieję, że się poprawią w tym temacie, bo tak to nie pójdzie po prostu. Kurwa, nie uratujemy wszystkiego klimatem, wiesz o co chodzi? Klimat, klimat. Kurwa, fajnie mieć klimat w gierce, tylko szkoda jak nie, nie możesz w nią grać. Bo dopóki nie wbijesz, nie wiem, drugiego poziomu broni jednoręcznej, to będziesz takim gównem, że, że już ci się odechce grać po pierwszych, po pierwszym pół godziny, bo po prostu postać będzie za wolna, nie? W sensie, ja widziałem w ogóle taki fajny filmik a propos animacji w tej grze, że gdyby przy, przyspieszyć je o sto dwadzieścia procent, to one wyglądają totalnie normalnie. Chore to jest.
połączeniem orków i starego budownictwa ludzkiego, to jest budownictwo, budownictwo współczesne, barierowe i, i właśnie orków.
Nie powinni nazywać tego Gothic?
Przemierzamy sobie
Nie no, a jak inaczej byś to nazwał? Risen? <laughs> No niby tak, bo system walki jest tak samo gówniany jak w Risenie, nie?
dalej rzeczkę, żeby płynąć już powoli w kierunku starego obozu.
<laughs>
Wulgaryzmy przez twórców, bo też w internecie zagrzała
No kurde, no zobaczcie, no na przykład to miejsce. No zobaczcie, jak, jak to wygląda. No to jest tak przeskok, kurwa, zajebisty.
charakterystyczny
Graficznie, klimatycznie, klimacikiem myślę, że będzie lepiej.
dialog o starym obozie pod mostem, czy może zostaną tam dodane jakieś
Widzicie, my mamy problem do tego oświetlenia, tak?
Został ciekawie rozbudowany. Zobaczymy, czy dalej zostanie zachowany
Tylko zobaczcie, to oświetlenie było takie szare, ponure, tak? I może takie powinno zostać faktycznie? Bo tu jest takie, wiecie, po prostu jest rozświetlone mocno, za, za mocno.
charakterystyczny dialog o starym obozie pod mostem, czy może zostaną tam dodane jakieś wulgaryzmy
Nawet jak tu są chmury, to tu nie powinno być takiej saturacji, nie? Stara wersja lepsza? No myślę... <laughs> Wydaje mi się, że edycja rozszerzona nadal będzie przebijać remake, ale będzie fajnie zagrać w remake raczej.
przez twórców, bo też w internecie zadziała dyskusja o tym, czy lepiej mniej, mają mieszane odczucia albo brak jakichś szczególnych odczuć.
Raz i zostawić to w pizdu. Oczywiście nie kupię tego. Skrakuję to in-game, nie, nie popieram krakowania, nie popieram takich rzeczy.
I tutaj znowu mamy jakby część budownictwa staroludzkiego, ten most, jak i zupełnie nowoludzkiego, jak właśnie to dobudówka, który jest zbudowany ludzką ręką, ale jeszcze przed nowe miejsce na scenę łamane przez i przejeżdżamy sobie po zamku.
No, wydaje mi się, że kupno tego nie jest ogólnie warte.
Mnie jako poprzednia, jako po prostu istniejąca już kiedyś sekcja zamku.
Nie warto.
Mamy dosyć
To będzie bardzo dobrze wyglądać, bo to, to jeszcze też nie jest w finalnej wersji, bo widać tutaj takie niedociągnięcia i to postawione, żeby było w tle, bo to, to jest, wszystko jest w tle w remake'u, znaczy w demo. A ta świątynia magów ognia, no będzie zajebiście wyglądać.
charakterystyczne witraże, zobaczymy, czy one takie zostaną, czy jakieś będą, jakieś malowidła nawiązujące do scen z bogami, ponieważ każdy szanujący się gracz Gothica wie, że tak naprawdę lore Gothica zmieniało się co, co część i bogowie w pierwszej, drugiej i trzeciej części no miały inne funkcjonowanie, o ile jeszcze w drugiej i trzeciej było to bardziej spójne, pomiędzy jedynką a dwójką dosyć spore zmiany nastąpiły.
Co ty piszesz?
Niby zawsze był ten Bóg dobra, właśnie to nie był Beliar, nie był aż tak bogiem zła, po prostu był no, bogiem umarłym, że ludzie tam trafiali, trafiali po prostu, czyli był taką sekcją mocno, że inni nie mieli jakby dostępu do nich jako takich kapłanów, którzy mogli im nieść dobrą nowinę, no to wytworzył się kult śniącego, który znalazł bardzo podatny grunt wśród więźniów, którzy mogli uwierzyć praktycznie we wszystko,
No, nie wiem, w ogóle ten materiał jest trochę dziwny, bo on mówi też dobre rzeczy w tle, ale te porównania tutaj są na siłę niepotrzebne moim zdaniem. Takie w tle do pogadania, bo no co tu porównasz, jak to jest niedokończone nawet, nie?
żeby wydostać się z
A w nowym Gothicu Gomez będzie wiedział, czy nie?
Doliny. No i magowie, którzy mogli wesprzeć tych więźniów, ale nie za bardzo chcieli, chcieli raczej się od nich oddzielić tyle, ile tylko mogli.
Oczywiście, że nie.
Bo nie uważali też ich za godnych, tak to byli ludzie skazani przez króla, ludzie uciekają, z którego, do którego nie chcą tak naprawdę ludzie ze starego obozu opuszczać Już sam dialog z Diego na samym początku mówi, że to z sekcji kawałek dalej, no to została zrobiona nadbudówka, po której mogą chodzić ludzie.
Gomez nie wiedział o wymordowaniu magów. Taka prawda. Ma pan dowód? Ma pan dowód?
W arenie też się sporo zmieniło, teraz te
No arena wygląda fajnie. Naprawdę, jak będzie dokończona, to będzie...
widowiska będą większe, zobaczymy, jak bardzo będzie rozbudowane wątek areny.
Sztos będzie.
Mam nadzieję, że zarówno walki na arenie, jak i obstawianie
Mi się w ogóle wydaje, że arena będzie bardzo rozwinięta, jeżeli chodzi o sam core areny i tego, jak będzie działać ta arena, to mi się wydaje, że będzie bardzo rozwinięta.
będą zagospodarowane. No i że te walki po pierwsze będą jak, jak w Mrocznych Tajemnicach na zasadzie, że będą, ale będą lepiej zrealizowane, żebyśmy czuli to, że te walki działają lepiej w sensowny sposób możemy obstawiać. Dobrze. Wracamy jeszcze na chwilę na plac wymian, gdzie mamy zupełnie inną, gdzieś tam na szorcie pokazujemy, jak to wygląda.
Czekaj, czekaj Maciek, nie możemy tak widzów zostawić w niepewności. Tutaj Adam z przyszłości już po nagraniu materiału przez Maćka. Montuję ten film, więc postanowiłem wykorzystać swoje moce i dodam ten fragment z jaskinią, którą możecie spotkać na płaskowyżu, tam gdzie znajdujecie ciało pewnej postaci i walczycie z e, sierpojadami. Po uwolnieniu kamery i dostaniu się do środka
O, da się tu wejść w końcu? Ja próbowałem tam wejść, ale niestety zrobili to, co yy, moim zdaniem jest też przyjebane i straszne, że nie można się wspinać po wszystkich skałach. To jest smutne.
możecie zauważyć, że malowniczo przez jaskinię płynie sobie jakiś tam ciek wodny, woda zleje się ze stropu, w rogu, nazwijmy to, jest jakaś kolumna, ściany są wymurowane, co ciekawe, a po doleceniu do końca tego małego korytarzyka natkniemy się na bogato zdobione drzwi, na których widnieje jasnie jakaś tajemnicza gęba, może cieniostwora właśnie, ciężko stwierdzić.
O kurde. O kurde.
Na pewno ma to związek ze śniącym.
No nie, to jest raczej ork. No gdzie...
Za drzwiami
Kurwa, jaki cieniostwór?
jakaś
Ja, jaki cieniostwór? Czy to ewidentnie jest kurwa ork?
a po doleceniu do końca tego małego korytarzyka natkniemy się na bogato zdobione drzwi, na
<laughs> Nie wiem. No nie, no to nie jest cieniostwór, no.
których widnieje jasno. Za drzwiami jest zejście w nicość, więc to jest jeszcze nieskończone. Warto będzie tu przyjść w pełnej wersji gry, bo będziemy mogli zobaczyć pewnie coś interesującego.
Okej.
A kto wie, może faktycznie natkniemy się na cieniostwora.
No to ciekawe.
I tak to wygląda, drodzy widzowie. Oddaję głos dalej Maćkowi. Niech was oprowadzę już do
Z mają swoje rzeczy i się zastanawiam, czy będzie można się tam wspiąć po drabinie, czy po prostu albo zręczność będzie można się nauczyć tego, żeby po tych ścianach się wspinać. No to może być ciekawy sposób do eksploracji. Tam jeszcze taka ciekawa lina była zrobiona, ale nie podejrzewam, żeby twórcy pokusili się o możliwość wspinaczki na zawalony kamień, który na razie blokuje tą scenę. Nie jest, nie jest najlepszym, <clears throat> najlepszym miejscem. Właśnie tutaj jest, jest to miejsce na wspinaczkę i zawalony kamień, który na razie blokuje tą sekcję, czyli prawdopodobnie nie było to jeszcze w pełni dokończone przez, przez twórców, dlatego postanowili, że na razie nam nie będą oddawać.
Okej.
No i właśnie ta ściana po której będziemy mogli się wspinać.
Wspinaczka, no nie wiem, ta wspinaczka to jest kurwa w ogóle straszne, nie?
Także dziękuję wam za uwagę, mam nadzieję, że wam się podobało. I
Podobało mi się. Ja myślę, że warto dać łapkę w górę i w ogóle wspierać takie małe kanały. Ja obejrzałem już parę filmików, myślę, że niedługo dam suba temu kanałowi, bo on mi się będzie wyświetlał. No i tak, wiecie, tak podsumowując, kurde, tą wspinaczkę przede wszystkim. Mi się wydaje, że to będzie klapa w chuj. Jak nie naprawiam tych animacji, to będzie klapa. Dobra. Lecimy grać dalej w Gothic New Balance.